Znajdujemy się w wiosce żeglarskiej w Mikołajkach. Jest to centrum Warmii i Mazur. I myślę, że jest to punkt na mapie naszego województwa, który nie może zostać ominięty przez ani jednego turystę i ani jednego żeglarza. Sam port mieści aż dwieście pięćdziesiąt jachtów, ale oprócz tej infrastruktury, y, którą mm, posiadają tutaj żeglarze, to myślę, że każdy turysta znajdzie coś dla siebie. Nowością w Mikołajkach jest wypożyczalnia rowerów. To jest dla osób, które lubią spędzać czas aktywnie na Mazurach i poza żeglarstwem. Nie wszyscy może o tym wiedzą, ale mamy kilkaset ścieżek rowerowych. To są rowery stylizowane modą retro. Wszyscy je dobrze znamy, to są te piękne rowery z koszykami, zresztą bardzo, bardzo wygodne. Region Mazur jest objęty tak zwanym wschodnim szlakiem Green Velo, który w całości ma ponad dwa tysiące kilometrów i aż czterysta znajduje się na Mazurach. Szukając spokoju i ciszy i troszeczkę odmiennego klimatu od tego, który panuje w Mikołajkach, warto jest przyjechać do Starych Sadów, do portu pod Jabłoniami. Jest on oddalony tylko o siedem kilometrów od Mikołajek i tutaj króluje prawdziwy chill-out. Wszystkie informacje potrzebne do tego, żeby, żeby wiedzieć, gdzie jechać i jakie miejsca najlepiej zobaczyć, można uzyskać właśnie w wypożyczalni. Tam również będą specjalne czekały foldery i mapy, przewodniki, także nie trzeba się martwić, wszystkie informacje można uzyskać na miejscu. Zapraszamy na rowerowe Mazury!